Dzień dobry widzowie. To jest reklama. Film reklama. Tak, to będzie się nazywać reklama. Hmm, po jakiej ty stronie jesteś? Przy tych Adamowic czy Julianowic? No nie wiem, Adaś, nie wiem. Okej, mam nadzieję, że się nie zasmucisz. Adamowice, zły wybór. Bo na Julowicach są wszystkie rzeczy, które chcesz. Nawet wojanki! Fake. Bo w wersji Julianowicami oczywiście. Wszystko, co chcesz. A my nagrywamy z tego, co miało być dzisiaj. Czyli jakieś obby Minecraft. Tak. To jest Minecraft Roblox film miał być. Ale chyba komuś się nie udał. Tyle powiem. Bo ten. No ja dosłownie tu nie czaję najpierw zasady. I dlaczego przy... za mną jakiś duszek głupi lata sobie? Nie wiem, co robi. Ale coś chyba na pewno robi. Dobra. Pyk, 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 pyk. A, tu jest drabinka. Okej. Pyk, pyk. Skocz na śluz. Okej. Łe, dostałem obrażenia z wysokości. Tak jak w Minecrafcie. Wszystko działa jak Minecraft. Słownie, okej. Lecz. Lecz? Co? Dobra, nieważne. Bo z wysokości dostajemy obrażenia. Aha! To chodzi, że ciebie leczy. Chyba już każdy widział, ale chciałem wam zrobić pranka! Jej! A pamiętacie tam ten filmik, gdzie zrobiłem to potężne? Pooglądaj sobie na tym filmiku. A my ten. Spróbujemy. Nie wiem, o co w tym levelu chodzi, ale chyba chodzi, że mam skoczyć na to, tak. Miałem na to skoczyć. Jej, udało mi się! Jo! Nie wiedziałem, że jestem taki dobry w obby Minecraft w wersji Robloxowej. W Robloxie jest wszystko łatwiejsze. W Minecrafcie obby... O, już, in... już inna liga. To już jest trudniejsza liga. Ale... Dobra. Nieważne. Muszę znów wejść na tą drabinkę.
Dobra, jest, jest, jest. No, nie, nie! Wytrzymam z tym odcinkiem. Bo tu jest jeden razy skok. I od razu ci się wyłącza. To jest jakieś nie fair, widzowie. Ja tak zawsze nie robiłem, że od automatic. Nie. Ja umiem w ogóle skakać. Dobra. Pyk. Pyk. To chyba trzeba tak jak w Minecrafcie. Jezus, nie wytrzymam. No to był skręt. Nie, ja pidi. Ja chyba się czasnę w głowę. Dobra, wejdę moim glitchem. Tylko kto wymyślił tą zasadę, że jest taki skok? I takie animacje, że ja za chwilę zwariuję. Kończę ten odcinek. Pa!